Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy wspólną lekturę pierwszej Księgi Królewskiej. W centrum naszej uwagi znajduje się obecnie postać Eliasza, Bożego proroka, który za panowania króla Achaba wskazywał Izraelowi drogę powrotu do Boga. Achab i jego żona Izebel prowadzili lud izraelski w kierunku bałwochwalstwa i całkowitego upadku w pogaństwo. Bóg, by ratować swój lud, posłał Izraelowi swego wiernego sługę Eliasza.
Pojedynczy człowiek i Bóg stanowią większość, powiedział jeden z ojców Kościoła. Pojedynczy człowiek i Bóg stanowią większość. Ktoś nawet najbardziej samotny, ale trwający u boku Pana jest mocniejszy niż setki tych, którzy się od Boga odwrócili. Doświadczył tego Eliasz, gdy samotnie stanął na górze Karmel przeciwko kilkuset prorokom Baala. Bóg zrzucił ogień na ołtarz, na którym ofiarę złożył Eliasz. Lud izraelski na ten widomy znak Bożej obecności i Bożej mocy zwrócił się na nowo ku prawdziwemu, żywemu Bogu. Od trzech lat panowała wtedy w Izraelu susza. Gdy lud Boży zwrócił się na powrót ku Bogu, Pan zesłał deszcz, który stał się błogosławieństwem dla wysuszonej ziemi i wygłodniałych ludzi. Czytamy o tym w końcowym fragmencie osiemnastego rozdziału pierwszej Księgi Królewskiej. Potem Eliasz powiedział Achabowi: idź, jedz i pij, bo słyszę odgłos deszczu. Achab zatem poszedł jeść i pić, a Eliasz wszedł na szczyt Karmelu i pochyliwszy się ku ziemi, wtulił twarz między swoje kolana. Potem powiedział swemu słudze: podejdź, spójrz w stronę morza. On podszedł, spojrzał i wnet powiedział: nie ma nic. Na to mu odrzekł: wracaj siedem razy. Za siódmym razem sługa powiedział: oto mały obłok, jak dłoń człowieka, podnosi się z morza. Wtedy Eliasz mu rozkazał: idź i powiedz Achabowi, zaprzęgaj i odjeżdżaj, aby cię deszcz nie zaskoczył. Niebawem chmury oraz wiatr zaciemniły niebo i spadła ulewa, więc Achab wsiadł na wóz i udał się do Izrael. A ręka pańska wspomogła Eliasza, bo opasawszy swe biodra, pobiegł przed Achabem w kierunku Izrael. Eliasz był wielkim mężem Bożym. Oznajmił, że nadejdzie susza i po trzech latach zapowiedział jej koniec. Bóg sprawił, że jego prorok zarówno zapowiedział, jak i odwołał suszę, żeby nie było wątpliwości, że nie była ona wybrykiem natury, ale doświadczeniem zesłanym przez Pana. Góra Karmel znajduje się na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Eliasz, stojąc na szczycie Karmelu, z początku widział tylko błękit morza i błękit nieba.
Sługa Eliasza siedmiokrotnie patrzył w stronę morza, zanim pojawiła się nad nim chmurka wielkości ludzkiej dłoni. Eliasz w tym czasie się modlił. Wiedział, że ta mała chmurka wkrótce rozwinie się w ogromne, ciemne chmury, które przesłonią niebo i spadnie deszcz. Eliasz ostrzegł Achaba, że musi śpiesznie odjechać, żeby deszcz nie zaskoczył go w drodze. Ale król nie uwierzył prorokowi i wsiadł na wóz dopiero gdy niebo zaciemniły chmury i rozpoczęła się ulewa. Widzimy różnicę pomiędzy królem Izraela, Achabem, a prorokiem Bożym Eliaszem. Achab nie miał żadnego duchowego poznania, żadnej duchowej wiedzy ani doświadczenia, a przede wszystkim nie miał wiary. Prorok Eliasz wierzył i ufał Bogu, znał Boga, gdyż doświadczał Jego obecności, Jego mocy, a ręka pańska wspomagała Eliasza. Opasawszy swe biodra, pobiegł przed Achabem w kierunku Izrael. Następny, dziewiętnasty rozdział pierwszej Księgi Królewskiej ukazuje nam całkiem innego Eliasza niż ten, którego poznaliśmy, czytając rozdział osiemnasty. Boży prorok, który śmiało wystąpił przeciw czterystu pięćdziesięciu prorokom Baala, teraz ucieka przed królową Izebel, drży o swoje życie i żali się, że wolałby raczej umrzeć, niż żyć w osamotnieniu, że ciągle jest ścigany i prześladowany przez wrogów. Eliasz, prorok, wielki mąż Boży, jest przecież człowiekiem, takim samym człowiekiem jak każdy z nas. Jest, jak się okazuje, człowiekiem bardzo wrażliwym, bardzo emocjonalnym. W początkowych wierszach rozdziału dziewiętnastego czytamy: Kiedy Achab opowiedział Izebel wszystko, co Eliasz uczynił i jak pozabijał mieczem proroków, wtedy Izebel wysłała do Eliasza posłańca, aby powiedział: chociaż ty jesteś Eliasz, to ja jestem Izebel. Niech to sprawią bogowie i tamto dorzucą, jeśli nie postąpię jutro z twoim życiem, jak się stało z życiem każdego z nich. Wtedy Eliasz, zląkłszy się, powstał i ratując się ucieczką, przyszedł do Beerszeby w Judzie i tam zostawił swego sługę. Reakcja Eliasza na groźbę Izebel jest zaskakująca. Jakby zapomina o tym, co się wydarzyło na górze Karmel. Podobnie jak Szymon Piotr spuszcza wzrok z Pana i dostrzega wzburzone fale. Koncentruje się na sobie i swoich emocjach, na swoich problemach. I jest przerażony, ucieka. Udaje się do Beerszeby w Judzie, czyli na sam południowy kraniec Izraela, na skraju pustyni. Tam pozostawia swojego sługę, a sam idzie jeszcze dalej, przez cały dzień, w głąb pustyni, żeby uciec nie tylko przed Izebel i Achabem, ale i w ogóle przed wszystkimi ludźmi. Czytamy, że Eliasz pozostawił swego sługę w Beerszebie, a sam na odległość jednego dnia drogi poszedł na pustynię.
Przyszedłszy, usiadł pod jednym z janowców i pragnąc umrzeć, rzekł: Wielki już czas, o Panie, odbierz mi życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Musimy przyznać, że widzimy tu zupełnie innego człowieka niż tego, który stał na górze Karmel i mężnie przeciwstawiał się fałszywym prorokom i królowi. Teraz Eliasz ukrywa się pod drzewem janowca na drugim krańcu Izraela, na pustyni. Uciekł tam przed kobietą, która postanowiła go zgładzić. Żeby zrozumieć tak jaskrawą różnicę w zachowaniu Eliasza na przestrzeni kilku dni, musimy pomyśleć o kilku rzeczach. Przede wszystkim Eliasz uczestniczył w bardzo dramatycznych wydarzeniach. W obecności tysięcy ludzi modlił się na górze Karmel i Bóg w odpowiedzi na jego modlitwę zesłał ogień z nieba. Potem prorok dokonał egzekucji czterystu pięćdziesięciu proroków Baala, zabijając ich mieczem. Potem nadciągnęły chmury i lunął ulewny deszcz, który Bóg zesłał również w odpowiedzi na modlitwę Eliasza. Było to wielkie zwycięstwo proroka w walce o przywrócenie wiary wśród ludu izraelskiego i zerwanie z rozwijającym się stale kultem pogańskim. Eliasza kosztowało to wszystko wiele sił fizycznych, psychicznych i duchowych. Eliasz był wyczerpany i dlatego pragnął uciec, zaszyć się gdzieś w ustronnym miejscu. Czy takie uczucie nie jest i nam dobrze znane? Czy nie reagujemy podobnie jak Eliasz, gdy czujemy się przepracowani, zmęczeni, wyczerpani? Mimo wszystko, gdy patrzymy na zachowanie Eliasza, możemy być zaskoczeni. Jak to? Wielki mąż Boży, który doświadczył tego, że w odpowiedzi na jego modlitwę działy się wielkie cuda, ucieka przed złą kobietą, bo ta grozi mu śmiercią? Czy Eliasz przestał ufać Bogu? Czy wątpi w to, że Bóg o niego się troszczy? Czy zwątpił w Bożą moc? Może komuś z nas jest wręcz wstyd za proroka, który wczołgał się pod drzewo na pustyni i twierdzi, że ma już wszystkiego dosyć. Czyż człowiek wiary nie powinien być zawsze odważny, zawsze pełen nadziei, energii? Co stało się z Eliaszem? Czy to ten sam człowiek, który jednego dnia unicestwił kilkuset pogańskich proroków? Czy to ten, który rzucił wszystkim wyzwanie: jeśli Pan jest żywym Bogiem, służmy Mu? Spróbujmy sobie odpowiedzieć na te pytania. Czy jest możliwe to, żeby człowiek wiary nigdy się nie uląkł, nigdy nie czuł się bezradny? Pomyślmy o wielkim mężu Bożym, Mojżeszu. Czy nie miał on chwil, w których czuł się bezsilny, przemęczony, zniechęcony? A wielki wojownik, król Izraela, wspaniały poeta i pieśniarz Dawid, czy nie wyznaje nieraz w swoich psalmach, że czuje się osamotniony, osaczony przez wrogów, że zamiera w nim dusza i że nie wie, co dalej czynić? Są pewne granice, nawet u ludzi wielkiej wiary, granice wytrzymałości, granice zmęczenia, granice fizycznej i psychicznej odporności. Tacy mężowie Boży jak Mojżesz czy Dawid służyli Bogu we wspaniały sposób, wykonywali dla Boga wielką pracę, ale mieli chwile, w których czuli się przemęczeni, zniechęceni i osamotnieni. Podobnie czuł się Eliasz po wydarzeniach na górze Karmel. Te dramatyczne wydarzenia kosztowały go wiele sił, fizycznych i psychicznych, a także duchowych. Był przemęczony, wyczerpany. Gdyby nie był tak zmęczony, zapewne nie uciekałby przed Izebel i jej groźbami. Eliasz był odważnym człowiekiem. Stanął w obronie żywego Boga, gdy cały lud izraelski pod przywództwem Izebel i Achaba zwrócił się ku pogańskim bożkom. Eliasz nie obawiał się stanąć w pojedynkę przeciw tak licznej opozycji. Nie obawiał się zgładzić czterystu pięćdziesięciu proroków Baala. Ale ten odważny, bezkompromisowy człowiek miał wrażliwą, szlachetną duszę. Był w gruncie rzeczy człowiekiem łagodnym i uczuciowym. Dużą rolę w jego życiu odgrywały emocje. Podobnie wrażliwym, emocjonalnym człowiekiem był Dawid. Jak postąpi Bóg, gdy woła do niego Eliasz, wyczerpany, przemęczony, słowami: już wielki czas, Panie, odbierz mi życie. Położył się tam i zasnął, czytamy dalej. A oto anioł, trącając go, powiedział mu: wstań i jedz. Eliasz spojrzał, a oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Zjadł więc i wypił, i znów się położył. Powtórnie anioł pański wrócił i trącając go powiedział: wstań, jedz, bo przed tobą długa droga. Eliasz potrzebował odpoczynku. Bóg o tym wiedział i zesłał na proroka sen. Eliasz spał jak dziecko. Potrzebował też żywności. Bóg zatroszczył się więc o posiłki dla niego na pustyni. Eliasz na przemian spał i jadł, jak niemowlę. Pan wiedział, że jego prorok potrzebuje fizycznego i psychicznego odpoczynku i zatroszczył się o wszystkie jego potrzeby. Moglibyśmy zapytać, kto przygotowywał posiłki, które spożywał Eliasz? Wydaje się, że ten sam ktoś, kto przygotował śniadanie dla uczniów na brzegu jeziora Genezaret następnego dnia po zmartwychwstaniu. On znał wszystkie potrzeby swoich uczniów. On, Pan, znał wszystkie potrzeby Eliasza. On zna potrzeby każdego z nas, również moje i twoje. Gdy Eliasz odpoczął i najadł się, Bóg powiedział swemu prorokowi: teraz jeszcze raz się posil, a potem wyruszysz w daleką drogę. Czytamy w ósmym wierszu Powstawszy zatem, zjadł i wypił. Następnie mocą tego pożywienia szedł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aż do Bożej Góry Horeb. Wzmocniony pożywieniem przygotowanym przez Boga, Eliasz poszedł aż do góry Horeb, tam gdzie Pan dał dziesięć przykazań Mojżeszowi. Bóg ma i dla nas pożywienie, które uzdalnia nas do wyruszenia w najdalszą nawet drogę. Pan troszczy się zarówno o nasz fizyczny pokarm, dlatego polecił nam prosić chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jak też i o naszą strawę duchową, bo nie samym chlebem żyje człowiek wiary. Bóg przemawia do nas poprzez swoje słowo i ono jest wspaniałym pokarmem dla naszego ducha. Jest pokarmem życia, pokarmem zbawienia. Bóg przemówił do Eliasza w Horebie. W dziewiątym i dziesiątym wierszu znajdujemy takie słowa. Tam wszedł do pewnej groty, gdzie przenocował. Wtedy Pan skierował do niego słowo i przemówił: co ty tu robisz, Eliaszu? A on odpowiedział: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana, Boga zastępów, gdyż Izraelici opuścili Twoje przymierze, rozwalili Twoje ołtarze i Twoich proroków zabili mieczem. Tak, że ja sam tylko zostałem, a oni godzą jeszcze i na moje życie. Bóg rozmawia z Eliaszem. Dla pełnego psychicznego i duchowego zdrowia potrzebna jest rozmowa z Bogiem, modlitwa. Gdy szczerze mówimy Bogu o wszystkim, czym żyjemy, co nas nurtuje, co nas trapi, Bóg nas wysłuchuje i odpowiada, rozwiązuje nasze problemy. Powinniśmy szczerze rozmawiać z Bogiem o wszystkim. Powinniśmy wsłuchiwać się w Jego słowa i według nich postępować. Boże Słowo powinno być naszym duchowym pokarmem, a modlitwa oddechem, nabieraniem duchowego tlenu. Szczera rozmowa z Bogiem i przyjmowanie Bożego Słowa to najważniejsze składniki naszego życia wiary. Bóg rozmawiał z Eliaszem. Pan wiedział, że Eliasz potrzebuje wzmocnienia. Od jedenastego wiersza dziewiętnastego rozdziału pierwszej Księgi Królewskiej czytamy: Wtedy rzekł: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem. Ale Pan nie był w wichurze. A po wichurze nastąpiło trzęsienie ziemi. Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Najpierw przeszła przez góry gwałtowna wichura, druzgocąca skały. Potem nastąpiło trzęsienie ziemi. Były to zjawiska tak spektakularne, tak dramatyczne, jak zesłanie ognia na górze Karmel.
Eliasz, człowiek emocjonalny i wrażliwy, był z pewnością podekscytowany. Pomyśl, drogi słuchaczu, jakby się czuł, gdybyś, przebywając w górach, mógł obserwować wichurę łamiącą skały, a pod twoimi stopami zadrżałaby ziemia. I gdybyś wiedział, że są to znaki zapowiadające nadejście Pana. Ale, jak czytamy, Pan nie był w wichurze i nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pan nie był w ogniu, a po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pojawił się ogień z nieba, tak jak na górze Karmel. Dla Eliasza było to radosne, wspaniałe potwierdzenie tego, że Bóg nadal chce mu błogosławić. Ale również w ogniu, tak jak w wichurze i w trzęsieniu ziemi, Boga nie było. Wreszcie Eliasz usłyszał szmer łagodnego powiewu. Jak niezwykły musiał być ten delikatny odgłos po gwałtownej wichurze, po trzęsieniu ziemi i buchającym płomieniu ognia. Czego Bóg chce nauczyć Eliasza? Jakiej duchowej lekcji chce Pan udzielić nam wszystkim? Bóg działa w łagodny, delikatny sposób. Działa w ciszy. Działa w pokoju. Jego drogi są dla nas nieodgadnione, tajemnicze. Bardzo rzadko przejawiają się w jakichś dramatycznych zjawiskach odbieranych naszymi zmysłami. Bóg jest duchem i pragnie łączyć się z duchem ludzkim. Pragnie przemieniać ludzkie dusze, ludzkie serca. Bóg odnosi zwycięstwa nad złem, nad szatanem, nad grzechem, nie poprzez ogień zsyłany z nieba, ale poprzez łagodne działanie Ducha Świętego w ludzkich sercach. Bóg działa delikatnie, nigdy nie poprzez gwałt, nigdy nie przez przymus. Bóg nie niszczy, lecz buduje. Używa małych rzeczy, by osiągnąć wielkie cele. Pragnie, byśmy żyli w pokoju i miłości. Działa łagodnie, delikatnie. Jakże cudowne są drogi pańskie. Tego wszystkiego Pan uczył Eliasza. Objawił mu się poprzez szmer łagodnego powiewu. Czytamy, kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. A wtedy rozległ się głos mówiący do niego: co ty tu robisz, Eliaszu? Eliasz odpowiedział: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana, Boga zastępów, gdyż Izraelici opuścili Twoje przymierze, rozwalili Twoje ołtarze i Twoich proroków zabili mieczem. Tak, że ja sam tylko zostałem, a oni godzą jeszcze i na moje życie. Eliasz jeszcze raz szczerze wyznał Bogu, co go trapi. Lud izraelski, lud wybrany przez Pana, odwrócił się od niego, a zwrócił ku pogańskim bożkom. Eliasz, prorok Pana, czuł się osamotniony.
Jak często my mamy podobne odczucia. Gdy wiernie idziemy za Panem, idziemy jakby pod prąd. Dokoła nas wszyscy postępują inaczej. Nie kierują się wolą Boga, idą za swoimi bożkami, za tym, co jest miłe ich sercu, co zadowala ich samolubne ambicje. Dlaczego tak się dzieje? Czy my musimy być tacy inni, tacy osamotnieni? Czy rzeczywiście jesteśmy osamotnieni? Co Pan odpowie Eliaszowi? Wtedy Pan rzekł do niego: idź, wracaj twoją drogą ku pustyni Damaszku, a kiedy tam przybędziesz, namaścisz Hazaela na króla Aramu. Później namaścisz Jehu, syna Nimsziego, na króla Izraela, a wreszcie Elizeusza, syna Szafata, namaścisz na proroka po tobie. A stanie się tak: uratowanego przed mieczem Hazaela zabije Jehu, a uratowanego przed mieczem Jehu zabije Elizeusz. Bóg powiedział: Eliaszu, w moim ręku jest los wszystkich ludzi. Ja kieruję historią, a ty jesteś moim prorokiem. Idź, namaścisz Hazaela na króla Aramu, a później Jehu na króla Izraela. A Elizeusza namaścisz na proroka. On będzie twoim następcą. Potem Pan dodał jeszcze: zostawię jednak w Izraelu siedem tysięcy takich, których kolana nie ugięły się przed Baalem i których usta go nie ucałowały. Bóg powiedział Eliaszowi, że jest siedem tysięcy spośród ludu, którzy nie zgięli kolan przed Baalem i nie dołączyli do bałwochwalczego kultu. Nie tylko więc Eliasz trwa u boku Pana, nie jest osamotniony w swej wierze, w swoim posłuszeństwie żywemu Bogu i w swojej dla Niego służbie. Ma siedem tysięcy braci i sióstr, którzy są wierni Bogu. Nie są tak odważni jak Eliasz. Nie występują jawnie przeciw królowi Achabowi i przeciw prorokom Baala, ale są wiernymi wyznawcami Pana. Możemy i my być pewni, że nie jesteśmy osamotnieni w naszej drodze za Panem, za naszym Zbawicielem, za naszym Bogiem. Jesteśmy cząstką ciała, organizmu, który On sam buduje i którego jest głową. Bądźmy Mu wierni i służmy Mu z ufnością.
Poznaliśmy dzisiaj dalsze dzieje Eliasza, proroka, który za rządów króla Achaba przeciwdziałał szerzeniu się pogańskich kultów w Izraelu. W czasie następnej audycji poznamy końcowy okres działalności Eliasza, jednego z największych proroków żywego Boga.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.